Dla kogo jest ta prognoza? Cześć, dzień dobry. Już patrzymy, dla kogo jest ta prognoza. Dla osób, które potrzebują zmian, transformacji w swoim życiu. I co macie zrobić? Wyciągać wnioski ze zdarzeń, które już Wam towarzyszyły, ale również możecie potrzebować osoby, która Was poprowadzi. Karta dziewiątki monet jest kartą, która mówi o tym, i z tych działań będziecie zbierać owoce. Karta szóstki mieczy jest kartą też, która mówi o tym, oddalicie się od tego, co Wam nie służy, ale również będziecie zmieniali swoje miejsce położenia. I karta a, rycerza mieczy jest kartą też asertywności, ale również i umiejętności stosownej argumentacji swoich potrzeb. I do czego to Was doprowadza? Do tego, aby czuć się osobą wartościową, ważną i funkcjonowania w przestrzeni tych, z którymi Wam dobrze.